Cześć, dziś dwudziestego szóstego maja. Dzień, w którym głos kobiet po raz pierwszy zabrzmiał przy urnach, trąbka jazzu zmieniła oblicze muzyki. A astronauci spojrzeli na Księżyc z tak bliska, że wystarczyło tylko postawić stopę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku misja Apollo dziesięć zakończyła się sukcesem. Astronauci okrążyli Księżyc i bezpiecznie wrócili na Ziemię. To była kluczowa próba generalna przed pierwszym lądowaniem. Zbliżyli się na zaledwie piętnaście kilometrów od powierzchni Srebrnego Globu. Byli tuż przed historycznym momentem, ale musieli zostawić go innym. Ich odwaga utorowała drogę. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Polki po raz pierwszy wzięły udział w wyborach. To był przełomowy moment dla naszej historii. Po wiekach milczenia kobiety w końcu mogły zabrać głos w kształtowaniu demokratycznej Polski. Ich wybór i ich głos już nigdy nie miały zostać pominięte. To był krok milowy dla równości. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku urodził się Miles Davis, prawdziwa legenda jazzu. To muzyk, który nie bał się łamać zasad i tworzyć nowych ścieżek. Jego trąbka potrafiła wyrazić więcej niż tysiąc słów. To on wyniósł jazz z zadymionych klubów do światowych galerii sztuki. Jego muzyka wciąż inspiruje i porusza kolejne pokolenia. Polska dała głos kobietom, Ameryka poleciała w stronę Księżyca, a jazz nauczył nas słuchać ciszy. Niesamowity dzień, prawda? A może dzisiaj są twoje urodziny? Daj nam znać w komentarzu. Zasubskrybuj Dzień w Historii. Codziennie odkrywamy momenty, które naprawdę coś zmieniły w naszym świecie.